Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony venomlazarus i oczywiście Mind Path to the Thalamus. Kochani, kontynuujemy naszą podróż po umyśle człowieka, który prawdopodobnie jest w śpiączce. Zorientowałem się mniej więcej, co ja tu muszę zrobić. Jeżeli czegoś nie wiecie, nie pamiętacie historii, wystarczy, że wrócicie do poprzednich odcinków, tam jest więcej na ten temat. Ta mgła wciąga kulkę, ale aktywuje nam przejście chyba i pokazuje wspomnienia. Wcześniej to samo się działo, ale nie zwróciłem na to uwagi. Wystarczyło obejrzeć swój odcinek. No i co tu się dzieje? Jakaś woda, łódeczki, plaża, ludzie. Dobra, gdzie tu idziemy, gdzie tu idziemy? Tu się otworzyło. Dobra. No jest to ciekawe, ciekawe, kurczę, plątanina zdarzeń i w ogóle. No niestety, koleś ma przerąbane. Czuje się winny i ma rację, że się czuje winny, bo rzeczywiście nie pomógł swojej siostrze i kiedyś tam było tornado, czy jakiś cyklon, czy tsunami, czy coś innego. Okej. Musimy... A jak coś się stanie, jak wrócę? O, kulka. Okej. Czyli wracamy. No i nie uratował jej, sam się wspiął na drzewo, a nie pomógł siostrze, no i ona utonęła. No i to właśnie w podświadomości wędrujemy jego i tak dalej, które, że tak powiem, to było głupie. Czekajcie, tędy. Wrócić. To było głupie. Natomiast no nie pomógł jej, ma wyrzuty sumienia, ma, że tak powiem, żal do ojca i tak dalej, że zostawił ich tam. No, wiadomo, tak jest. Tak jest niestety w życiu, że jeżeli coś się stanie złego, to często staramy się winić inne osoby niż siebie, no ale tak to się zdarza. No dobra, kontynuujemy. Jest to ciekawe. Czekajcie, teraz lepiej spadnę. O, tu jest kolejna chmurka.
My father identified her body, but I never saw my sister again.
Uuu.
I knew what death was, but I was still innocent enough to believe that maybe if I wished really, really hard.
Aha. Aha.
But no. What I truly believed for so long was that he was lying to me about it. She was alive somehow, and my own father had taken her away from me.
Mhm.
I did confront him with that, loudly and often.
Mhm.
I saw nothing but his anger.
Aha. Czyli reasumując, ojciec zidentyfikował po tym wypadku ciało siostry. No i efekt był taki, że ten nasz bohater, jako może młody, nie widział jej. I on nie wierzył ojcu, że ona umarła, że on kłamie, że ją schował gdzieś i tak dalej. I za każdym razem, jakie takie awantury były, to zawsze widział tylko ojca złość. No cóż, no <laughs> takie życie, no. Nie chciał przyjąć do wiadomości, że siostra nie żyje po prostu. No cóż, przykre. No tutaj widzę tonięcie jakiś... Dobra, nie chcę tego oglądać nawet. Chociaż cmentarz. Cudownie. Ja tędy nie wejdę. Muszę dookoła. Ale to świat jakiś porąbany. No umysł, no. Pff. I z powrotem. A, widzicie. Nie dam się zrobić. Nie dam się zrobić już. Już za dużo razy, że tak powiem, z tymi portalami się bawiłem, żeby, wiecie, być takim łatwowiernym. Okej, gdzieś to nas prowadzi. Aha, to będzie finalne jakieś wspomnienie? Wow. Okej, wchodzimy. Puh. No robi się ciekawie, robi się ciekawie, zobaczymy co dalej. What the fuck is that? O, zostawił ślad. Shit, to chce mnie zmiażdżyć. I zginąłem. Nie, udało się. On zostawia ten ślad taki, o widzicie? O to. I co to? Gdzie ja mam iść? Czyli tam, gdzie ten portal pewnie. Dobra, co to są za nogi i co to symbolizuje? O, no, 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 no. Przed nosem, ale zmieszczyło lód. Okej, musimy się tam dostać. Pikuś, jeżeli będziemy uważać, damy radę, nie? Patrzeć się, czy to nie chce nas gnieść. Co to kuźwa <laughs> jest w ogóle? Leci noga. Oj, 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 przegiąłem. Nara, miło było. Tia. Poradnik jak zginąć. Dobra, w którą to ja mańkę powinienem iść? Pójdziemy teraz w tą. Ta noga się nie podniosła?
No. No. A, bo tylko ostatnia zostawia ten ślad. No okej, dobrze wiedzieć. Szybciutko tylko zahaczyć, żeby wiedział, gdzie iść. Tam. Run, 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 run. Dobra, chyba uciekłem, chyba uciekłem. Było blisko. Czyli co, to symbolizuje to, że co, że kłótnie z jego ojcem? Oj, czekajcie, patrzeć na sufit, patrzeć na sufit. Może zdążę. Po co ja się zawahałem, no? Było cholernie blisko. Teraz się muszę wrócić, zobaczyć, gdzie iść. Tam. <clears throat> No dobra, zaraz musimy dojść. O, shit. On musi tam walnąć, żebyśmy widzieli, gdzie iść. Shit, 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 shit. Dobra. Ujo, jak blisko. Okej, jesteśmy na drodze. Bardzo dobrze. Damy radę. Coś czuję, że będzie zaraz jakaś walka albo coś, bo coś normalnie zabosowato tutaj. Dalej i w prawo. Przeżyję. Przeżyję. Okej. No i gdzie to jest? Tu. Okej, czy jeszcze jedno uderzenie jego. I musi spaść gdzieś tu. Shit. Shit! O, jak blisko było. Za blisko. I teraz tu musi gdzieś walnąć. Muszę poczekać na niego, na jego nogę. Leć. No, nie wiem, czy zdążę. Może, albo nie. Ach, znowu blisko, cholera. Za blisko. Dobra, jest przejście, uff.
Uff, ciężko było, kochani, ciężko. Normalnie karząca noga. What? Co to jest? O, za karteczką lecimy. Mówiłem, że będzie coś z bossem, to jego stopy były. Lecimy tak, jak karteczka każe. O, widzę z daleka kulkę, do niej lecimy? Tak. Oj, idzie nas zabić. Jezus Maria. To może to symbolizuje ojca? No, możliwe. O Boże, te awantury z ojcem, że... I co ja z tym mam zrobić? Dobra, mam nadzieję, że do lutego światła... O, nara! A, nie mogę, nie mogę! Nade mną. Sorry, że dmucham. Nade mną. Oj, oj, oj. Przerażony. Okej. Czyli walka z ojcem, tak? Super.
No wonder I broke him in this world. I already had long ago.
A. Oj, oj. Zniszczył ojca, reasumując. Złamał go. Mówi, że złamał, że nie dziwię się, że go złamałem. No tymi awanturami o dziecku, o córce jego. Smutno trochę, no ale...
Of course he had been angry. Of course he became a drunken mess, a shadow of his former pitiful self.
A?
His daughter had died.
Oj, oj.
His own daughter, whose remains he was made to witness with his own eyes. And then his only surviving child accused him of lying. At last I understood his rage.
Mhm. On mówi, że się nie dziwię się, że że zniszczyłem ojca, skoro... Zaraz, gdzie ja mam iść? Tam jest. Ale tu jest... Aha, dobra, może się odbiję od tego. Lecę! No, mówi, że ojciec nie dość, że zdruzgotany, to jeszcze zaczął pić i tak dalej. I on mówi, że nie dziwię się, że jego załamaniu i tak dalej. Dlatego, że jego jedyna córka zginęła, a jego jedyny syn jeszcze oskarża go o kłamstwo i oszustwo i w ogóle. I więc się załamał facet, no. Uff, ciężki temat. No dobrze, ale dobrze. Ładnie tu. Co ja muszę tu zrobić? Co ja muszę tu zrobić? Widzę słup. O, kulka. Zjedzie?
Fuck. Co? Aha, ona wpadła do jakiejś dziury. A, dobra, do tej dziury tutaj musi wpaść, bo tu są też te kwiatki, nie? Dobra, zobaczmy, czy to działa. Okej. Przesadziłem. Dobra, nowa się pojawiła. Zwolnijmy ją trochę. Za każdym razem jak znika, widzę, że zwalnia, nie? Okej, i teraz powinna już sama siebie napędzać. Tam, żeby się dostać, pewnie tego teleportu trzeba użyć. No cóż, nasz bohater jest winny wielu rzeczy. Nie dość, że nie pomógł siostrze, to jeszcze zniszczył ojca wyrzutami i tak dalej. Szkoda. Szkoda. Okej, co tu jest? Uuu, dziura. Kanion. No dobra, tędy to jak idziemy? O, jakieś zdjęcia. What? Ale nie... Dobra, trzeba by to się dobrać do tej kulki, bo widzę, ja muszę przejść przez... Bo tutaj inaczej nie przejdziemy. Zabierzemy tą kulkę. Chodź, zwoik. Idziemy. Uhuhuhu. Było blisko. Dobra, i teraz będę mógł przejść, bo portalu nie ma. Ho, ho, ho. No i widzicie sami, prawda jest taka, że nasz bohater jest winny jak cholera. Nie widzę, nie dziwię się, o Jezu, jakie... Nie dziwię się, że ma wyrzuty sumienia. No dobra. Pyk! Zwierciadło duszy. I to, co w poprzednich odcinkach widzieliśmy, to musiał być jego ojciec. No, to musiał być jego ojciec stanowczo. Albo i nie. Czekajcie, a może coś złego? Nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy. Nie gdybajmy. Tu jest portal, zapamiętać. Tu jest portal. Wow! Jaki wieżowiec! Ten napis zupełnie nie ma sensu.
That was it. The hospital was the end of the line, my way into the Thalamus, to her, and to a god who gave a damn.
Co to? Mhm.
I was so sure I would find them.
Aha. Stwierdził, że to jest szpital i to jest koniec jego drogi, drogi do tego Thalamusa i tak dalej, że znajdzie tam ją i Boga i w ogóle i wybaczenie i...
A? Aha, dziura. No dobra, jak tu się musimy Muszę tą kulkę wpierw wziąć. Jak tam się dostać? No tutaj widzę, ale tam nie przejdę. Jakieś strasznie złe kule. Co to jest? Zaraz zobaczymy, co to jest. To pewnie zabija. O! Teleport. A, to wokół siebie ma takie pole. Dam radę, dam radę, dam radę. Nie zdążyłem, cholera. Idzie następny. Hej! Ziutek. Tylko nie zabij mnie. O! He! W dobrym miejscu. Mamy kulkę. Teraz byśmy zbudowali może most. Okej. Spuścili sobie kulkę drugą. What? O Jezu, tu też dziura? To zaraz, to gdzie nie ma dziury? A, tu nie ma. O Jezu, dobra, już znam te numery. Czyli trzeba będzie trochę ją... O! Później zabrać tamtą. Okej. Opuścić ją tu. Proszę. No i mamy kulkę. Dobra, druga kulka. Właśnie, po co ja to robię? Zaraz zobaczymy, jak ja do tego szpitala muszę dojść. Tak, to zmienia w noc. To zmienia w noc. A jak świeci pięknie. No zaraz, tu mamy, widzę, wodę. Deszcz. Jakieś schody. A, jednego brakuje, czyli pewnie... Odejdź. Dobra, już rozumiem, o co chodzi. Czyli... Jak postawimy kulkę tutaj przy zębatkach, to odbuduję pewnie tamten jeden też pomost. I tu odbuduję. A jak ja się dostanę do tej trzeciej? Dobra, tamten teleport przeniósł mnie tu. Spróbujmy tamtego. Okej. Piękna noc. Szybciutko, szybciutko, bo to zło się zakręci pewnie. Shit, znowu nie z tej strony. A tu, jak wejdę? Cofa mnie cały czas. Ej, no ja chcę tą kulkę.
<laughs> Nie da się, tu jest ściana. Dobra, spróbujmy, nie wiem, ten teleport teraz. Nie mam pojęcia, jak się tam dostać. Któryś teleport musi tam wieść, na pewno. Bo inaczej nie mam opcji. I jest! Mówiłem, miałem rację. Miałem rację. Dobra, bierzemy. Czyli teraz woda. No tak. Znaczy on, Thalamus to jest jednym słowem odkupienie. On szuka odkupienia, wybaczenia i w ogóle. We własnym umyśle, a to jest ciekawe. No tak, bo trzeba sobie wybaczyć. Dobra, chyba wiem, jak to zrobić. Z tych schodów trzeba ją zrzucić. Okej. Szybko! Hop! Hop! I hop. Znowu ten ktoś, ale on jest dziwny. Zobaczcie te czerwone, te kule, one takie mają pioruny czerwone, złe. I on też, zobaczcie, przyjrzyjmy mu się. Widzicie? Co on tam na ziemi ma? What? Jakieś róże? O. Puste sztalugi. O. Brakujące wspomnienia. Odblokowano osiągnięcie. Meaningful nonsense. No dobra, to jest jakiś tam nonsens. Tu lecą producenci gry. To co, koniec gry? No dobra, idziemy, idziemy, zobaczymy. Jestem ciekaw. Winda. Trochę dziwnie w umyśle, no ale jedziemy. Don, don. No i? Przynajmniej deszcz się skończył. Czy my gonimy tego kolesia? To już mogę wyjść? Nie no, w windzie jestem. Nie mogę się ruszyć. Winda się z deka trzęsie. Co jest grane? What? Drzwi zamieniły się w takie do okna, zamykanie? What? Czy to jest normalne, że jesteśmy w... Znaczy, jesteśmy w umyśle, tu nic nie jest normalne, jest kartka.
Nie mogę sterować. Kartka sobie... A, tu druga, czyli te podpowiedzi, dobra. No nic, lecimy, widzę. Ej, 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 bo my spadamy chyba. Lekko powiedziałbym, tu jest burza. Nic nie mogę zrobić, więc... Ładnie tu jest. Wait a moment, my stoimy w miejscu, to chmury latają. No, względem gwiazd się nie przesuwamy.
Nothing.
Nic.
That's what I found.
To, co znalazł, było niczym. Czyli nic nie znalazł.
Why was I brought all the way up here if there was nothing to find? Was I alone? Sophia had guided me in the path all along. If it all was meant to really end up here, I wouldn't meet her again, would I? It all seemed so anticlimactic. But of course, I wasn't alone.
No dobra, ale...
Her drawings were with me. They were guiding me still. And then, well, this is what happened. Let's just say my wish came true. How could it not?
Pierw się zapytał, czy jest sam, bo nic nie znalazł, to po co całą drogę przebywał? Ale z drugiej strony Sofia go prowadziła, ta jego siostra, tymi karteczkami i tak dalej, prawda? I dalej prowadzi, więc jednak coś, jakiś cel musi być. No i niestety mówi, że niestety jego życzenie się sprawdziło, jakby mogło być inaczej, czyli pewnie chodzi o to, czy jest sam. Coś czuję, że będzie coś złego. Albo ten koleś z windy. Nie? Może być. Ale to nic dobrego nie wróży. Muzyka. Wow! Jaka śmieszna... Ożeż ty w mordusie. Drzewo. I woda zalewająca. O, to będzie ciekawe. Ale to, kochani, w następnym odcinku. To jest niesamowite po prostu. Nie wiem, co powiedzieć. Nie wiem, co powiedzieć. To jest zamrożony czas, a mimo wszystko huśtawka się buja. Dobra, kochani. W następnym odcinku idziemy dalej. To jest naprawdę niesamowite, więc mam nadzieję, że się podobało. Komentujcie, subskrybujcie i trzymajcie się. Do następnego odcinka. Hejka!